Moje uszanowanie, Piotr Giergot. Dzisiaj najnowsze telenowiny o ważnej rocznicy. Tedy zaczynamy. Anawa. Zegar, proszę Państwa, za mojemi plecami odmierza czas. Nieubłaganie, proszę Państwa, płynie do przodu. Czas wznosi i czas kosi, proszę Państwa. Są momenty takie, że ludzie doznają, można powiedzieć, no triumfu, że się cieszą, że odnoszą sukcesy, można powiedzieć, ale, proszę Państwa, wszystko przemija. Przemija młodość, bogactwo i sława, proszę Państwa. No i dzisiaj w teleaudycji na okoliczność specjalne chcę wspomnieć o Jaremie Stępowskim. Proszę Państwa, to ważna osoba dla Warszawy. Państwo znają na zicher Jaremę Stępowskiego. I może mniej będę gadał, a Państwo będą mogli zobaczyć to i owo w teleaudycji. Dzisiaj, znaczy się właśnie w styczniu roku bieżącego, Jarema Stępowski skończyłby setkę. To aktor zasłużony i warto pamiętać właśnie o Jaremie Stępowskim.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja zbieram suchy chleb dla konia.
Jak to dla konia?
Bo ja karmię konia suchym chlebem.
Panie, kto to słyszał, żeby tak chleb marnować? Nie wie pan, czym się karmi konia? Owsem, panie, owsem.
Jarema Stępowski, Jarema Junosza Stępowski to warszawiak, tak. Warszawiak, który handlował, prawda, no, starym żelastwem, szmatami i fajansem. Szkło, butelki sprzedawał, proszę państwa, niedaleko Kercelaka.
Miałem jednego pecha. Przyniósł mi niejaki Szmaja, który chodził na co dzień siódemką, czyli z takim pogrzebaczem, bo on, prawda, grzebał. Miał pomocnika Witka. On miał pseudo Szmaja, a Witek występował jako Witek. Taki 15-letni chłopaczek. Wykopali gdzieś z gruzów jakiś diadem. Mój szefie, może pan kupi? Spojrzałem i myślę, Boże, albo to jest imitacja teatralna. Okazało się, nie miałem tyle pieniędzy, żeby to kupić. I oni to sprzedali gdzieś u jakiegoś jubilera za ciężkie pieniądze. To była kolia brylantowa.
No mowę warszawskie, no, że tak powiem, miał już wpojone.
Klej do klejenia skarpetek. Tak. Nie trza igły, nie trza szyć, nie trza żony, można drżyć. Patentowany wynalazek dla kawalerów. Pamiętaj, żona kosztuje cię całe życie. A tubka naszego kleju firmy Cerolit zaledwie złoty 2. A więc za złoty 2 unikniesz kłopotu, jesteś niezależny. Pamiętaj, że z tubki może zawsze wycisnąć trochę kleju, a żony przed pierwszym nawet 2 złoty na fajki nie wydusi.
No a co ja wtedy robię? O! A ja puszczam maszynerię moją w ruch. Moim iskrom mogą gwiazdy pozazdrościć. Kręcę kółko i uwijam się za dwóch. No bo czego się nie robi dla miłości? Leciał mundek z nożyczkami, żeby wąsik przystrzyc nimi. No bo chciałby serce złamać, pan nie ma gdzie z oficyny. Brałem kozik pana z dzisiaj, bo już ostrze w nim stępiało. A on wyciąć musiał dzisiaj serce fest przebite strzałą. No to co? No to co? No to co ja wtedy robię, no?
Liści rowerowe, tuby gramofonowe, portabaki oraz inne metale, czyści, o Jezus kochany, czyści, nikluje, poleruje ten oto płyn pod tytułem Srebrolin. Miętkę szmatkę maczamy w płynie, a następnie lekko pocieramy po przedmiocie, a przedmiot staje się czyścić. O Jezus kochany.
Czysty, srebrny i nowy. Jedna dupeleczka tego płynu Srebrolin kosztuje złotych 5, a co w celach reklamy? Części rowerowe. Tubek. Jezus kochani ludzie, jak mnie zęby rypie.
Proszę Państwa szanownego, Jarema Stępowski występował, no, w teatrze. Tak, od samego początku Jarema Stępowski był znany z tego, że można go było zobaczyć właśnie na deskach teatru. Różne to były teatry, także w Świdnicy na samym początku, także potem w Łodzi, no ale potem, proszę Państwa, już nareszcie do Warszawy wrócił, proszę Państwa.
I musiał pan siedzieć jakiś czas w szafie.
W szafie.
Tam się panu strasznie nudziło.
Nudziło mi się strasznie. A mąż otwierał tę szafę, gdzie on jest? A obok stała właśnie Jadzia Andrzejewska, czyli moja kochanka. Otwiera, gdzie on jest? Otwiera, a mi się znudziło i stanąłem na łbie. Tutaj jestem. I jak Jadzia zobaczyła, że ja stoję do góry nogami, to o Jezu, a, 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 a. I choda ze sceny. Już niestety nie wyszła i myśmy musieli jakoś tworzyć jakieś <laughs> fikcyjne zakończenie, żeby mogła spaść kurtyna.
Bo na Ordynackiej u Staniewskich braci był cyrk, no jak ta lala. Jak robili salto różne akrobaci, to drętwiała sala. I cyrk Staniewskich zawsze klawe miał numery, czego tam się nie widziało. Dużą piłę wzięli i artystkę rżnęli, a ją nic w ogóle nie bolało. A jak walczył na arenie Garkowienko z czarną maską, to na takie przedstawienie zasuwało całe miasto, ale szteker kładł każdego. O jak kogo wziął w Nelsona, mokra plama była z niego. Każdy pękał, niech ja skonam.
To była Podkowa Leśna. Podkowa Leśna. Śpiewałem piosenkę Cyrk na Ordynackiej i na zakończenie trzecia zwrotka jest: a jak walczył na arenie Garkowienko z czarną maską, to na takie przedstawienie zasuwało całe miasto. I po przedstawieniu za kulisy W tej sali teatralnej, w której graliśmy, przyszedł do mnie jakiś starszy pan, potężnie zbudowany, ale mocno starszy pan o laseczce, z jakimiś kwiatuszkami. Mówi, bardzo pana przepraszam, bardzo panu dziękuję, chciałem panu bardzo serdecznie podziękować. A co takiego? Dlaczego? Niech pan siada, proszę bardzo. Proszę pana, pan śpiewał właśnie, że Garkowienko walczył z czarną maską. A czarna maska to ja.
Proszę Państwa, Jarema Stępowski to tak naprawdę no, wywodził się z takiego rodu.
Stanął pan na egzaminie aktorskim przed Zelwerowiczem. Na jego pytanie nazwisko proszę. Odpowiedział pan Jarema Junosza Stępowski i na to jego reakcja?
Delikwent musi zmienić nazwisko. Dlaczego, panie dyrektorze? Bo już taki jeden był.
Kazimierz Junosza Stępowski, legenda polskiego aktorstwa, to pana wielki stryj.
Tak, to mój stryj.
Czyli rodzina aktorska wielce, no i trzeba było chyba kontynuować. Jakkolwiek do tego zawodu, do tej szkoły namówił pana Gustaw Holoubek.
Tak, rzeczywiście.
Czyli musimy się teraz przenieść do Zakopanego.
W 1946 roku spotkałem się z nim w sanatorium. W Zakopanem leżeliśmy sobie prycza w prycze i wyżywał się na mnie. To znaczy ja byłem troszkę zastraszony, leżałem przykryty kocem, a on czytał jakieś wiersze, mówił prozę i zaczął mnie wciągać. W co? W słuchanie. Zacząłem słuchać i zazdrościć, jak pięknie ten facet mówi. Zaczął mi się podobać język polski.
Wem hast du deine Maschinenpistole verkauft, hä?
Ich nicht verkaufen.
Ich kenne dich, Schurke. Komm. Los! Ja sam! Los!
Trafiało się panu po wojnie zawsze grywać bohaterów starszych od siebie.
Tak, tak, tak. Ja panu powiem...
Irena Kwiatkowska, fizycznie starsza, była zawsze pana albo narzeczoną, albo żoną, albo kochanką.
Tak, ale dlaczego tak było? Wydaje mi się dlatego, że tuż po wojnie okazało się, że średnie pokolenie niestety zostało zniszczone przez wojnę.
I ja od razu musiałem wejść nie w młodych, tylko w ten
W brakujące rejony.
brakujący klawisz, jak to się mówi.
Proszę Państwa, wspomnijmy może tedy Jaremę Stępowskiego na 100. rocznicę urodzin.
Ja osobiście nigdy nie myślałem o karierze aktorskiej, no a tym bardziej o karierze piosenkarza. Ja się przyznaję, że mi słoń na ucho nadeptał i musiałem się dużo uczyć. Dlaczego zacząłem się parać piosenką warszawską? To także oddzielny rozdział. Pracowałem swego czasu, oczywiście do tej pory, w podwieczorkach przy mikrofonie. Z wieloma aktorami się stykałem, z wieloma ciekawymi ludźmi i tam zetknąłem się w podwieczorku przy mikrofonie ze Stasiem Grzesiukiem, który jest tym pierwszym człowiekiem, który wylansował, można powiedzieć, piosenkę warszawską. Stanisław Grzesiuk, dziecko warszawskiej ulicy z Dolnego Czerniakowa, był idealnym facetem, gdyż pamiętał doskonale, no, wychowany był na tej ulicy warszawskiej, więc pamiętał doskonale stare piosenki.
Teraz chciałbym zapytać pana o jeszcze jeden, no nie można tego nazwać epizodem życia artystycznego, ale o jeszcze jeden element tego życia artystycznego, o kabaret starszych panów. Czym dla pana był wówczas kabaret starszych panów? Czym był w ogóle dla aktora kabaret starszych panów? No jakby nie było, chyba największy z kabaretów polskich, który powstał kiedykolwiek.
Twórczość Jerzego Wasowskiego i Jeremiego Przybory była wielką sprawą wtedy, wielką sprawą. Nie ma w tej chwili powtórzenia nawet tego, co się działo. To był jakiś kabaret, który był ponadczasowy, można powiedzieć. Wielką frajdą było brać w tym udział. I tam okazuje się również te elementy, można powiedzieć, tego warszawskiego folkloru były brane pod uwagę, chociażby ten odrażający drap.
Czy nigdy nie przeszkadzało panu, że został pan zakwalifikowany do tej jednej postaci takiej, że pan jest właśnie tym cwaniakiem z wielkim sercem? I czy teraz, gdyby pan zaczynał ponownie budowanie jakiejś takiej swojej postaci artystycznej, czy to byłaby ta sama postać?
Oczywiście, bo muszę panu powiedzieć, tak jak Wiech w swoich felietonach trzymał się tej Warszawy, tak samo wydaje mi się, że trzeba tę historię dalej kontynuować.
Żeby młode pokolenie, które może po nas przyjdzie, nie chodzi o to, żeby nauczyło się czegoś, ale żeby pamiętało, że byli tacy, którzy mówili takim językiem tutaj w Warszawie, jak we Francji, taką gwarą, która się nazywa l'enfant de la zone. I to, wydaje mi się, jest warte kontynuowania. Warszawiaków właściwie już nie ma. Po spaleniu tej biednej Warszawy prawdziwi warszawiacy rozjechali się, siedzą albo na zachodzie, albo siedzą gdzieś w innych miastach i tęsknią do tej starej, starej Warszawy.
Jarema Stępowski znany jest wszemi wobec właśnie z tego, że wykonuje szlagiery związane z Warszawą. Ta piosenka, ten sznyt warszawski, to wykonanie, to wpada w ucho, no i kojarzy się bez dwóch zdań z Jaremą Stępowskim. Te szlagiery nuci każdy, no i może na zakończenie posłuchajmy to i jeszcze może jensze wykonanie pięknej warszawskiej piosenki.
Raz, dwa, ja. Na tamkę po 13 pożarną straż wezwali, z ratusza pełnym gazem my dzwoniąc wyjechali. Prujemy przez Trębackie, Krakowskiem zasuwamy i przez Karową na dół. Na tamkę zajeżdżam, a tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera. Ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. A naród stoi, łeb zadziera, łeb zadziera, łeb zadziera. Tu się pali jak cholera, z każdej strony swąd. Przez naród zaczynamy na grandę się przepychać, a dym pieroński taki, że nie ma czym oddychać. Już łapiem za toporki, już idzie w ruch drabina i cała operacja na dobre się zaczyna. A tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera. Ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. A naród stoi, łeb zadziera, łeb zadziera, łeb zadziera. Tu się pali jak cholera, z każdej strony swąd. A wtem na pierwszym piętrze gość z okna jakiś drze się, ratunku, bo się spalę. Zajęli portki mnie się, więc krzyczę, skacz pan w siatkę! Do niego pełnym głosem. Gość skoczył, ale obok i w jezdnię zarył nosem. A tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera. Ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. A naród stoi, zadziera, łeb zadziera, łeb zadziera. Tu się pali jak cholera, z każdej strony swąd.
Tymczasem z drugiej strony nadjeżdża pogotowie, gość leży na asfalcie i dziury ma dwie w głowie. Wtem nagle jak nie wrzaśnie, przy ludziach bez krępacji. O rany, moja babcia została w ubikacji. A tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera. Ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. A naród stoi, zaciera, łeb zaciera, łeb zaciera. Tu się pali jak cholera, z każdej strony skąd. Więc Franek po drabinie w zmoczonym kombinezie po tego gościa babkę na grandę w ogień lezie. Za 10 minut wraca, przynosi parę kapci i mówi do faceta, że to są resztki z babci. A tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera. Ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. A naród stoi, zaciera, zadziera, łeb zadziera. Tu się pali jak cholera, z każdej strony swąd. Męczyliśmy się długo na tamce po 13, a pożar był widoczny nad całym prawie miastem. Toporki byli w ruchu, ulica cała w wodzie. Walczyliśmy z tym ogniem, aż podziw był w narodzie. 3 godziny my walczyli, my walczyli, my walczyli, bo strażaki w takiej chwili bardzo dzielne są. Wszyscyśmy się napocili, napocili, napocili. 3 godziny my gasili. Aż się spalił dom. Hej!
Przypominam sobie przed wojną podobno Leszczyński, rozmawiając ze swoim przyjacielem, miał pretensję straszliwą, że on w Teatrze Polskim ma, dajmy na to, od przedstawienia, no zakładam, no nie wiem, tam 50 złotych za występ, a tamten ma 150, a rzeczywiście mu do pięt nie dorastał. I jak to tak może być? A tamten mu odpowiedział:
Bo widzisz, pomarańczka w domu publicznym kosztuje 5 razy tyle.
Bo łatwiej jest, uważam, doprowadzić widownię do płaczu, ale o wiele trudniej jest wywołać uśmiech.
Dzień dobry. Czy jest suchy chleb dla konia?
Nie ma. Smarujemy Tiną.
Tiną?
Tina smaczna i zdrowa. Warto lekko posmarować.
Kto smaruje, ten jedzie, no nie? A więc kursu nie zmieniam i cześć. Mam swój fason i każdy wie, że dla mnie nie ma cwaniaków, ja naturę mam taką, że sam radę dam sobie bez łaski. Byle czym się nie zrażam, na zakrętach uważam, bo ja jestem taksówkarz warszawski. Ty trabant!
Ten rok, proszę Państwa, to rok jubileuszowy, prawda, bo 100 lat to jest rzecz wyjątkowa. No, gdyby Jarema żył, byłyby owacje, wiwati, byłyby na zicher kwiaty, prawda? No, chleb czy suchy dla konia, przypuszczam, że nie, ale tort na zicher, prawda? No, ale Jarema nie dożył setki. Warto pamiętać o twórczości, o dorobku Jaremy Junoszy Stępowskiego i nie zapominajmy, także młode pokolenie warto pamiętać. Pamiętajmy o folklorze, o szwargocie warszawskim i niech brzmi nam gdzieś to powiedzenie, te słowa właśnie z jednego z utworów, które wykonywał Jarema Stępowski.
Żyć, my nie wypadniem z roli i właśnie w tem różnica.
Moje uszanowanie.